There to watch him. Timer's out, and that's the map.
Witam Was bardzo serdecznie, kochani, z tej strony Marcellus, zapraszam Was na kolejny materiał poświęcony Rainbow Six Siege i to będzie kolejna seria na moim kanale dotycząca rozgrywek Challenger dwa tysiące dwadzieścia, sezon dwunasty, które już wystartowały w ubiegły piątek i w których mamy polskiego przedstawiciela w postaci zespołu Izako Boars, który wygrał Polish Masters dwa tysiące dwadzieścia i będzie walczył o uczestnictwo w najlepszych rozgrywkach na świecie, czyli w Pro Lidze, bo Challenger jest jej bezpośrednim zapleczem. Tak więc będziemy sobie śledzić poczynania polskiego zespołu i analizować jego grę oraz to, co się dzieje w tych rozgrywkach w poszczególnych kolejkach. Moje materiały będę uzupełniał materiałami wideo, które robi Filip. Link do jego kanału znajdziecie w opisie tego filmu. Jest to osoba, która robiła już skróty i najlepsze akcje, jeżeli chodzi o rozgrywki Polish Masters, i również w Challengerze będzie on robił takie klipy z meczy Izako Boars, więc ja będę się tym również posiłkował. Jeżeli chodzi o same rozgrywki, to jest sezon dwunasty, rok dwa tysiące dwudziesty. Mamy dwie grupy po sześć zespołów. W tych grupach toczymy mecz z każdy z każdym w systemie B O jeden. Cztery drużyny z każdej grupy wychodzą do systemu play-off, gdzie panuje system B O trzy. Pierwszy gra z czwartym, drugi z trzecim. Dwa najlepsze zespoły ostatecznie wchodzą do wielkiego finału, z którego zwycięzca awansuje bezpośrednio do Pro Ligi, natomiast zespół, który zajął drugie miejsce, będzie walczył w barażach z zespołem z Pro Ligi. Rozgrywki będą trwały od dwudziestego trzeciego września do drugiego listopada. Powinno się wszystko ostatecznie już rozstrzygnąć. Jeżeli chodzi o operatorów zbanowanych w tych rozgrywkach, to oczywiście operatorem pierwszy jest Zero, czyli operator nowy, który wszedł w niedawnej operacji, jest zbanowany na cały sezon, oraz operator Echo, który został zbanowany od drugiej kolejki, z racji tego, że Ubisoft wprowadził ogólnego bana do tego operatora na rozgrywki e-sportowe z racji błędu jego drona Yokai, nad którym muszą y, popracować. Przypomnę tylko, że ten operator był już banowany trzy miesiące temu, zbanowany przez Ubisoft, ale dopuszczony po raz kolejny do rozgrywek z racji tego, że podobno ten błąd został usunięty. W tym momencie ten operator po raz kolejny ląduje na ławkę zbanowanych. Jeżeli chodzi o pierwszą kolejkę, grupę A, to tutaj Winstrike podejmował Fedorę i padł po bardzo zaciętym meczu remis sześć sześć.
Jeżeli chodzi o drugi mecz grupy A, ex Lowland Lions podejmował zespół Granit i tu również był bardzo zacięty pojedynek. Ostatecznie zespół Panixa przechyla szalę zwycięstwa na swoją korzyść, wygrywając siedem do pięciu i w ostatnim meczu Heretic podejmowało Macko, gdzie również po bardzo zaciętym meczu sześć sześć padł ostatecznie podział punktów. Jeżeli chodzi o grupę A, w moim odczuciu jest to bardzo, bardzo wyrównana grupa i tam będą naprawdę wyrównane mecze i będzie walka o tą czwórkę bardzo, bardzo zacięta. Jeżeli chodzi o grupę B, tutaj po pierwszej kolejce oczywiście nic wielkiego nie można powiedzieć, ale możemy mieć jakiś obraz sił poszczególnych zespołów. W pierwszym meczu Penta podejmowała nasz zespół polski Izako Boars, gdzie pokazała dobitnie, gdzie obecnie miejsce znajduje się Polaków i ich poziomu, jeżeli chodzi o grę. O grę zwycięstwo pewne siedem do dwóch. W drugim miejscu, meczu Orgles podejmowało Kowanie, również dominacja zespołu Kowani, gdzie zwycięstwo odnoszą jeden do siedmiu. I w ostatnim meczu Bikind podejmowało M M Gaming i tutaj całkowita już dominacja i destrukcja y, gry, którą wprowadzili na serwerze gracze M M Gaming, dominując i wygrywając ostatecznie zero do siedmiu. Tak więc tutaj ta grupa jest bardziej rozstrzelona, jeżeli chodzi o umiejętności, a wydawało się, że te grupy są dość zbalansowane. Tak jak wspomniałem, grupa A bardzo wyrównana, tam praktycznie każdy może wejść do czwórki, ale dla mnie drużyną, która będzie dominować i uważam, że powinna zająć pierwsze miejsce, to oczywiście drużyna Panixa i Astro, która dla mnie jest zdecydowanie najlepsza. Jeżeli chodzi o grupę B, to jest bardzo zróżnicowana. Są trzy mocne zespoły, czyli Kowania, Penta i M M Gaming, które będą walczyć o pierwszą trójkę. Jeżeli chodzi o czwarte miejsce, to tutaj właśnie widzę to pole do popisu, pole do manewru polskiego zespołu, bo zespoły Orgles i Bikind, po tym co zobaczyłem w pierwszej kolejce, są jak najbardziej w zasięgu polskiego zespołu i myślę i chcę wierzyć w to, że polski zespół zajmie czwarte miejsce, które będzie premiowało ich do dalszej gry w playoffach, a w playoffach może być różnie. Poza tym czas, który spędzą razem, czas, który pozwoli im nazbierać doświadczenia, może pozwolić im na to, że w tych playoffach właśnie zrobią jakąś niespodziankę. Ale jeżeli chodzi o nasz polski mecz, myślę, że tutaj można użyć zdania tragiczne otwarcie sezonu dwunastego. Porażka z Pentą w stosunku dwa do siedmiu chluby nie przynosi. Ale po kolei. Jeżeli chodzi o mapę, to park rozrywki to była duża niespodzianka dla obu stron, ale właśnie mi się wydawało w tym wszystkim, w tym całym szaleństwie, że jest jakaś metoda i dzięki temu, że ta mapa jest mało grana, mało znana, Obie strony będą mieć szansę na zwycięstwo lub ta przewaga Penty zostanie znacznie, znacznie zniwelowana. Niestety myliłem się, bo okazało się, że Penta świetnie przygotowała się na tą mapę, mimo tego, że nie grali jej zbyt wiele. Oczywiście my jako kibice liczyliśmy na walkę i zdecydowanie więcej od mistrza Polski, ale pamiętajmy, że Penta to zespół bardzo mocny, który jest nastawiony na awans do Proligi. W tym przypadku, w tym meczu można użyć piłkarskiego określenia grasz jak przeciwnik pozwala. Albo jesteś lepszy, przełamujesz go i gra toczy się na twoich warunkach. W tym meczu niestety Penta narzuciła swoje tempo, swoje taktyki i swój styl gry, z którym nie poradziła się sobie polska ekipa. Co pokazał zespół Penty? Przede wszystkim świetną komunikację, spokój, opanowanie i dyscyplinę gry, która dla mnie naprawdę stała na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Wzorcowe trzymanie pozycji w obronie. Nie było tam zagrań nieszablonowych, nie było tam akcji takich wychodzących poza szablon taktyczny. Tam wszystko było dokładnie ustawione i nikt się nie wychylał. Wysokie umiejętności w grze jeden na jeden. To, co robili zawodnicy Revan czy Alive, było po prostu czystą poezją Rainbowa. Jeżeli chodzi o szybką i dynamiczną grę, którą zaprezentowali nam w ataku, to też było bardzo fajnie rozwiązane, bo to tempo się potrafiło zmienić w mgnieniu oka i to było bardzo fajnie i to fajnie pokazywało, jak ten zespół jest przygotowany na konkretnych przeciwników i na konkretne mapy i sytuacje na mapach. Zmiana tempa gry. Pomysł na grę w obronie oraz w ataku. Tak naprawdę w obronie grając ekipa Penty zagrała tylko jeden site bardzo wysoko. Wszystkie site'y grała bardzo blisko siebie, jeżeli chodzi o ustawienie zawodników, i cierpliwie trzymała te swoje pozycje, komunikowała i w tych pojedynkach jeden na jeden była zdecydowanie lepsza. Także naprawdę pokazała w tym meczu klas, klasa i na koniec dwóch świetnych liderów, Revan oraz Alive. Naprawdę majstersztyk, jeżeli chodzi o umiejętności strzeleckie. Jeżeli chodzi o polską drużynę, to tutaj może odwrócę to inaczej i bardziej skupiłbym się na rzeczach, które mogły wpłynąć na ich tak fatalną postawę w pierwszym meczu. Po pierwsze stres. Na pewno debiut w bezpośrednich rozgrywkach, które są bezpośrednim zapleczem dla zespołów proligowych.
było stresem. I czy ten stres był mniejszy, czy większy, nie ma to znaczenia, ale ten stres u chłopaków na pewno musiał występować. Poza tym ogląda Cię cała prawie Europa R sześć. Ponad pięć tysięcy widzów na obu streamach, to znaczy na polskim było około siedemset osób, na streamie anglo-, anglojęzycznym było ponad pięć tysięcy. To też gdzieś tam na pewno w tyle, w tyle głowy, w świadomości istnieje, że debiutujesz w takich rozgrywkach, gdzie naprawdę nie ma już słabych, y, zespołów. Kolejny element to brak doświadczenia w rywalizacji z zespołami górnej europejskiej półki, bo tak to trzeba tutaj określić i nie ma co tutaj ściemniać. To są naprawdę zespoły, które grają na zapleczu Pro Ligi, czyli jedne z najlepszych w Europie. I ten brak doświadczenia polskich zes-, zespołów w graniu na takie zespoły był tutaj bardzo, bardzo widoczny. Kolejny element, brak odwagi w grze, ale to właśnie wynika z braku doświadczenia, brak zaskoczenia przeciwnika. Kiedy gra ustawiana nie przynosi rezultatu, należy coś zmienić. W tym wypadku nic nie zostało zmienione, graliśmy uparcie schematami. W momencie, kiedy Mexes został zwolniony, tak przynajmniej mi się wydaje, z swojego szablonu gry taktycznej, zaczął grać swoje, ugraliśmy dwie rundy. Po prostu zdobywał fragi i grał to, co czuje. I to było bardzo dobre rozwiązanie na bardzo schematycznie grającą Pentę, które przyniosło ostatecznie efekt. W moim odczuciu może warto było się tutaj zastanowić nad jego rolą w zespole i po prostu ją przedefiniować. Chociaż ja nie wiem, jaką tą rolę pełni, ale w moim odczuciu w momencie, kiedy zaczął grać swobodniej na mapie, ta gra wyglądała polskiego zespołu inaczej. Wszyscy nabrali większego, większej motywacji, większej pewności siebie. Kolejny element, który rzucał się mi w oczy, to brak kontr taktyk na grę Penty i zmian podczas gry, zmian tempa tej naszej gry. Wyglądało to momentami, nie chcę wracać oczywiście do, do przeszłości, ale tak to wyglądało jak styl gry Paktu w dwa tysiące osiemnastym roku. Brak pomysłów i powtarzalność, która została szybko rozczytana przez przeciwnika i gra była natychmiast ucinana. Nie było reakcji na to, co się dzieje na mapie, na to, jak gra przeciwnik. Nie było tej zmiany tempa, która dla mnie jest bardzo istotna, jeżeli wiesz, w jakim stylu gra przeciwnik, to analizujesz to podczas gry i próbujesz tutaj coś zmienić. Tego nie było. Jedyna zmiana, jaka właśnie była, to to, jak Mexes zaczął grać indywidualnie i przynosiło to efekt dla drużyny. Tych, brak tych kontrtaktyk bardzo był widoczny. Kolejny element ludzki. Zdecydowanie więcej oczekiwałem od Auera i jego doświadczenia. To jest gracz, który grał naprawdę na różne europejskie zespoły, na różnym poziomie, ale ma mega doświadczenie. Tego mi brakło. On był zresztą jak cały zespół gdzieś tam schowany na tej mapie, nie chciał się wychylać.
Nie wiem, z czego to wynikało, może z roli, jaką pełnił w danym, w tym konkretnym meczu, natomiast na pewno brakło mi jego do-, doświadczenia, na pewno brakło mi tego, tej zmiany gry, zmiany systemu gry podczas rozgrywki. To wszystko wpłynęło na to, że mamy wynik taki, jaki mamy. Brak zdecydowanych liderów. Mexes sam meczu nie wygra na tym poziomie. Brak Auera odbiło się dobitnie na tym, co zobaczyliśmy w tym meczu. Tam było trzech dodatkowych jeszcze zawodników, którzy nie mają doświadczenia na takim poziomie i warto było, by tutaj pokazać, kto jest liderem w drużynie. Wyszło, że w tym meczu był Mexes. Brakło mi Auera, może by byłoby lepiej, jakby on po prostu wyszedł z tego cienia tej mapy i zaczął po prostu być liderem i grać na poziomie, na którym nas przyzwyczaił. To były elementy, które w moim odczuciu wpłynęły na to, że mieliśmy ten tragiczny początek. Ale pamiętajmy o jednym, to jest bolesna lekcja, z której należy wyciągnąć wnioski i walczyć dalej, bo reszta ekip, tak jak wspomniałem na początku, jest jak najbardziej w zasięgu. Dziki doświadczyły na własnej skórze różnicy pomiędzy drużyną, która ma walczyć o awans do Proligi, a drużyną, która dopiero wchodzi do europejskich rozgrywek i zbiera doświadczenie. Pamiętajcie również o tym. To jest bardzo ważny aspekt, który czasami w tych waszych komentarzach jest pomijany. Był to pierwszy mecz. Myślę, że są w stanie zająć czwarte miejsce i zagrać w playoffach, bo zespoły Orgles i Bikind są jak najbardziej w naszym zasięgu, ale muszą przedefiniować swoją grę, muszą wyciągnąć wnioski z tego, co pokazali w meczu z Pentą i to, co pokazała Penta na ich tle. Tak, ja myślę, że to jest bardzo fajna lekcja, z której mogą wyciągnąć bardzo wiele dla, dla, dla siebie i zastosować to w kolejnym meczu, w którym będą grali właśnie z Bikind. Zespół, który jak najbardziej w naszym zasięgu i tutaj liczę na trzy punkty, ale warunek musi być jeden. Muszą zmienić coś w swojej grze albo podejście do swojej gry, bo ja tak naprawdę nie wiem, kto i jak tam pełnił jakie role, natomiast to w tym meczu nie zadziałało, więc tutaj nie ma czasu na to, żeby szukać innych rozwiązań. Trzeba po prostu coś przedefiniować i coś zmienić. Dlatego w moim odczuciu to jest czas na to, aby ta drużyna się rozwijała, aby nabierała doświadczenia i to czwarte miejsce dla mnie jest naprawdę w mega zasięgu i bardzo mocno liczę na tą ekipę. Trzymam kciuki, żeby im się po prostu udało. A w takich meczach jak z Pentą, z M M Gaming czy z Kowanią mogą nabierać tego doświadczenia, które wykorzystają właśnie w kluczowych meczach z Orgles czy Bikind. I to jest bardzo fajne i pozytywne ostateczne podsumowanie tego, co da nam przyszłość. Mam nadzieję, bo w tym meczu wyglądali naprawdę źle.
Ale to był pierwszy mecz, na którego wynik mogło wpłynąć wiele innych elementów niezwiązanych z ich umiejętnościami, bo o tym jeszcze nie wspomniałem i pragnę Wam przypomnieć, że to są osoby, to są zawodnicy, którzy mają bardzo wysoki próg umiejętności i uważam, że właśnie elementy pozasportowe tutaj bardziej wpłynęły na wynik tego meczu i bardziej ich to sparaliżowało niż ich umiejętności, które naprawdę mają i dobrze o tym wiemy. To, jak z tego wyjdą i jakie wnioski wyciągną, zobaczymy w kolejnym już piątkowym meczu, gdzie o godzinie dwudziestej będą właśnie podejmować ekipę Bikind i mam nadzieję, że tutaj Polacy wywalczą trzy punkty, co byłoby świetnym, świetnym dla nas rozwiązaniem i początkiem dobrych gier. Tak więc ode mnie to jest wszystko. Chciałem ująć to bardzo ogólnie i nie chcę wnikać w to, jak sobie tam grają, bo my tego nie wiemy. Natomiast z punktu widzenia osoby, która ogląda to, analizuje i stara się wziąć jakieś wnioski dla siebie i dla innych, to tak to wyglądało i ja w ten zespół cały czas wierzę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się. Oczywiście zapraszam Was na mój kanał na YouTube, gdzie są regularne streamy, jak również do Polskiej Grupy Wsparcia, gdzie piszemy, rozmawiamy o R sześć ogólnie, na mojego Twittera, gdzie czasami napiszę jakąś rzecz czy przemyślenia dotyczące polskiej sceny. Zapraszam Was również do moich, na moje materiały, które będą teraz dotyczyć właśnie zaplecza Proligi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, do zobaczenia na polu cierpliwości, jakim jest Rainbow Six Siege. Hej!
There to watch him. Timer's out, and that's the map. That's that's a shame.